Witam. Dzisiaj do nas trafił motocykl, taki jak Kawasaki K L E sześćset. Tutaj jak widzimy, mamy znany już nam gaźniczek keihin C V K, bodajże trzydzieści dwa to jest. No i co? Podobne gaźniczki, tylko że dużo mniejsze. Ten, jak widzimy, jest ogromny. Znajdowały się w naszym Z Z R dwieście pięćdziesiąt, tylko że w podwójnej obsadzie. No i co? Motocykl, motocykl nam klient sobie kupił motorek. Motorek oczywiście był uszkodzony, nie odpala. Łapie tylko. Przy kopnięciu kickstarterem łapie tylko tam dwa obroty i koniec. Ciśnienie zostało oczywiście zmierzone. Jest tam ciśnienie na cylindrze jest odpowiednie. Czyli przyczyną pewnie jest gaźniczek, bo nie dostaje paliwa motorek. No i tak. Dysza, sama dysza jest pewnie czysta. Zaraz tutaj sprawdzimy, ale najprawdopodobniej przyczyną będzie źle ustawiony poziom paliwa po prostu w komorze pływakowej. To się bardzo często zdarza, bo jak widać po tych śrubkach ktoś wcześniej już go tutaj próbował pewnie czyścić i nieświadomie poziom tego paliwa w komorze został zmieniony. Bo podczas gdy zamkniemy sobie ręką tutaj dolot, prawda, powietrza, to wytwarza nam się podciśnienie i pojawia się paliwo spod iglicy, a kiedy po prostu jest otwarty ten dolot, to paliwo się nie pojawia. Czyli no jest po prostu albo zapchana dysza, albo jest ustawiony źle poziom paliwa w komorze pływakowej. No i co? Standardowo podejrzewam, że to jest dla wszystkich gaźników keihin z serii C V K na okrągłych pływakach. Producent też i w tym modelu motocykla zalecił ustawienie pływaków na wysokości siedemnastu milimetrów plus minus dwa. No i identyczna sytuacja była w Kawasaki Z Z R dwieście pięćdziesiąt, gdzie gaźniki były dużo mniejsze, ale poziom, poziom w komorze pływakowej był ten sam, właśnie siedemnaście plus minus dwa. Także jak widać, mamy tutaj naszą komorę pływakową. Dyszę zaraz jeszcze sprawdzimy, ale myślę, że dysza będzie czysta. Tak, dysza nasza jest tutaj czysta. Pod światło sobie możemy sprawdzić, jest przelot, dysza jest czysta. Tutaj mamy też czyściutka, dziura jest. Dysza jest idealna.
Tak. No i tak. Jak mierzymy poziom paliwa, mierzymy identycznie jak w Z Z R dwieście pięćdziesiąt, czyli po prostu od tutaj podstawy gaźnika, naszego korpusu gaźnika, do zamknięcia zaworu igiełkowego, tego tutaj właśnie. Tutaj, o. Powinno być siedemnaście milimetrów. W momencie zetknięcia się tutaj tej blaszki regulacyjnej z naszym zaworem igiełkowym powinno być siedemnaście milimetrów. Czyli tak, bierzemy sobie po prostu, tak to może pokażę, gdzie lepiej widać. Najlepiej to robić sobie na, na pionowo, tak, w ten sposób. Wtedy gaźnik, wtedy zaworek igiełkowy on opada i wiemy dokładnie, kiedy wychodzi to siedemnaście milimetrów. Ale ja pokażę to, żeby było lepiej widać w ten sposób. Identyczna sytuacja jak w Z Z R dwieście pięćdziesiąt, czyli po prostu przykładamy sobie tutaj do górne, gór, dolnego tutaj pływaczka, do dołu pływaczka i tutaj mamy podstawę, korpus nasz gaźnika. I w ten sposób mierzymy na suwmiarce, już mam ustawione oczywiście siedemnaście milimetrów, co tam widać. I w ten sposób mierzymy zamknięcie. Jeżeli, jeżeli tutaj będzie ok, no to jest ok, wiadomo, ale jeżeli byłaby rozbieżność jakaś od tych siedemnastu milimetrów, wtedy podginałem blaszkę w odpowiednim, w odpowiednim kierunku. Jeżeli odegniemy blaszkę do dołu, automatycznie ta odległość zamknięcia ona nam się będzie zwiększać, będzie do góry, cyfry będą rosły do góry. Jeżeli odegniemy blaszkę do góry, cyfry będą nam spadać, bo on wtedy będzie nam niżej opadał. No i co? Ustawiamy siedemnaście. Tak, tutaj poprzez podgięcie tej oto blaszki tutaj, to jest blaszka regulacyjna. Tak. Podginamy ją odpowiednio i wychodzi nam siedemnaście. Tak jak mówię, mierzyć to sobie na pionowo i w ten sposób. O, tutaj będzie pokazane tak. O. I mierzymy siedemnaście. Jeżeli jest siedemnaście, poziom w komorze, poziom paliwa w komorze pływakowej jest ustawiony tak, jak zaleca producent. No i co? No i to było tyle. Także jeżeli mieliście podobną przyczynę w waszym motocyklu, polecam zacząć, bądź jeżeli kupiliście uszkodzony gdzieś tam motocykl i ktoś już przy nim grzebał, polecam zacząć sobie właśnie od sprawdzenia poziomu paliwa w komorze pływakowej. No i co? Skręcamy, zakładamy i pewnie motorek będzie palił. Także zachęcam do subskrybowania, lajkowania. No i pozdrawiam.